Siemanko, z tej strony Grzechu, a w tym odcinku opowiem Ci moją historię, jak trafiłem na Allegro, dlaczego nadal to robię i tyle. Oglądaj dalej, jeśli chcesz. Dobra, tak słowem wstępu jeszcze po tym całym intro. Być może wiesz, być może nie wiesz, być może już widziałeś jakiś mój film, być może nie. Ja prowadzę swój sklep internetowy i sprzedaż w internecie od 2014 roku, więc w sumie dekada już za mną. Co mogę więcej powiedzieć? Całość początkowo opierała się o sprzedaż na sklepie internetowym, czyli generalnie własna domena, własny sklep. Te Allegro wjechało później i o tym będzie ten film tak naprawdę. Zacznę od tego, jak wyglądało moje pierwsze podejście do sprzedaży na pomarańczowej platformie. Nie wiem, czemu <laughs> spodobało mi się to określenie, namówienie na Allegro. Takie trochę sprzedawców czasami. Albo i nie. Nie wiem. Niektórzy czują się wydymani. Dobra, i teraz moja historia generalnie wyglądała tak. Ja sobie przygotowałem notatki tutaj na monitorze przy ostatnim filmie, jak nagrywałem na temat ogólnie wad i zalet Allegro. Trochę byłem taki zestresowany, bo zaglądałem na te notatki, udawałem, że ich nie ma, więc postanowiłem, że będę sobie z nich swobodnie korzystał. Co jakiś czas będę spoglądał w monitor, a nie tylko w kamerę. Właśnie po to, żeby czuć większy flow, czuć większy luz podczas nagrywania, mieć gdzie indziej oko zawiesić niż w obiektyw aparatu i tak mi się wydaje, że już czuję, że jest lepiej. Już czuję, że jest taki większy spokój przy nagrywaniu i <laughs> mam nadzieję, że tam nie było tak bardzo widać, ale okej, dobra. To teraz przejdźmy do konkretów. Moje pierwsze podejście. Kiedy? Sierpień 2019, czyli już mamy ładnych kilka lat po tym, jak sklep sprzedawał. Dlaczego chciałem wejść na Allegro po tym, jak już sklep sprzedawał i sprzedaż była tak naprawdę? To nie jest tak, że ja postawiłem sobie sklep i tam się nic nie działo, tylko generalnie rzecz biorąc, ja już od tych kilku lat żyłem z tego, to było moje jedyne źródło dochodu, więc można było powiedzieć, że po co wchodzisz w paszczę lwa, po co wchodzisz na Allegro, po co wchodzisz w miejsce, gdzie nie do końca dla niektórych jest fajnie, a ja stwierdziłem, że chcąc rozwijać swoją sprzedaż, chcąc rozwijać swoją firmę, chcąc mieć większe przychody, większe dochody i tak dalej, no to trzeba szukać różnych rozwiązań i pomysł padł na Allegro. To jest jeden powód, dla którego tak się stało, drugi powód jest taki <laughs> może mniej znaczący, ale czasami jak spotykałem się z kimś po latach i było pytanie, no co tam, jak żyjesz, co u ciebie? No sprzedaję w internecie na Allegro i jak moja odpowiedź brzmiała, że nie, to ludzie byli tacy, no ale jak tak? Tak byli zdziwieni, to tak nie było <laughs> kontynuacji tego wątku, jakby ludzie nie rozumieli, że sprzedaż w internecie to jest nie tylko Allegro, ale też dało mi do myślenia, że Allegro jest tą ikoną zakupów w internecie i to jest w takim razie miejsce, w którym trzeba być. No i jesteśmy w roku 2019. Wybrałem sobie część moich produktów z całego szerokiego asortymentu, których jest około 20 tysięcy u mnie w bazie produktów. Wybrałem sobie tam wąskie takie gardło, wybrałem sobie takie wąskie miejsce, wąską grupę produktów i w związku z tym, że to był tak naprawdę jeden produkt podzielony na różne typy, to stwierdziłem, że dodam po prostu jedną ofertę i tam z możliwością, z opcją podaj mi w komentarzu, <laughs> jaką konkretnie, tak jak nie wiem, załóżmy, że jest obudowa do telefonu, Wpisz w komentarzu kolor obudowy, jaką chcesz, albo wpisz w komentarzu, jaki chcesz nadruk na tym case'ie na przykład. No i to było w ten sposób rozwiązane, tylko że produkty były inne. No i tak była zbudowana mniej więcej oferta. I teraz, jeżeli chodzi o cenę, no to cena była tylko około 10% wyższa niż ta, co miałem na sklepie, żeby to pokryć koszty, jeżeli chodzi o kwestię smarta, żeby pokryć koszty, jeżeli chodzi o kwestię prowizji dla Allegro i tak dalej, i tak dalej, żeby właściwie wyjść na swoje jak w porównaniu jak przy sklepie normalnie jak przy swoim sklepie internetowym. I teraz okazało się, że gówno z tego wyszło, dlatego że całkowita sprzedaż przez rok czasu, bo od sierpnia 2019 do właściwie końca września 2020, tam przed samym końcem, tam z tydzień przed końcem września zrezygnowałem, no to wygenerowałem, nie pamiętam już ile zamówień, ale mam zapisaną kwotę, wygenerowałem sprzedaż w wysokości 4650 zł. I to jest tak śmieszna kwota, że stwierdziłem, że ilość pracy takiej dodatkowej, typu zrealizować tu zamówienie Allegro, inaczej nadać tą paczkę niż przez sklep, przenoszenie tej sprzedaży z Allegro do sklepu jednak, żeby mieć wspólną bazę, bo to faktura, tam cuda takie, mam jakieś dziwne swoje rozwiązania, które mają mi pomóc pracować. Stwierdziłem, że gra nie jest warta świeczki i zamknąłem swoje oferty. I stwierdziłem, że pierdolę to Allegro. No i dobra, minęło trochę czasu i pojawiają się ja w tym momencie, i to był wrzesień 2020, no i przechodzimy teraz sobie płynnie do wakacji 2023, czyli mijają około 3 lata. To jest okres, kiedy prężnie rozwijała się fajna grupka, taka społeczność e-commerce'owa. Tam były live'y, wywiady, już nie będę mówił nazwy i tak dalej. Jak prowadził to Marcin Meisner, jak kojarzycie, to taki łysy prezes pewnej znanej firmy w internecie. Nie mylić z innym łysym, to nie ta firma, <laughs> ale Marcin Meisner, znana postać, ja go przynajmniej znam, poznałem go kiedyś tam, no nieważne, i prowadził to i gdzieś tam był twarzą takiego projektu e-commerce'owego i tam dużo się działo. I między innymi jednym z tych działań były wywiady, live'y z różnymi ludźmi, którzy działają w e-commerce. I jednym z tych ludzi, którzy tam działali i udzielali wywiadu, był Tomasz Świętoniowski. I Tomasz to człowiek, który zajmuje się Allegro od kilku lat i pomaga takim firmom jak moja wejść na Allegro. I teraz, żeby była jasność, to nie jest tak, że ja tutaj nagrywam odcinek jakiś sponsorowany, nikt nie płaci za to, że ja go tam wypromuję. Po prostu to jest człowiek, który pomógł mi wejść na Allegro i pomaga mi do dziś, żeby była jasność. My się rozliczamy normalnie, fakturujemy, więc to tak w gruncie rzeczy to ja mu płacę, nie on mi za tę nagrywkę, ale myślę, że warto o Tomaszu wspomnieć, bo współpraca z nim jest w porządku, dużo rzeczy takich się nauczyłem i działamy sobie dalej i rozwijamy sobie to Allegro takim powolutku, powolutku, powolutku. I teraz tak, i teraz to też nie jest tak, że od razu 2023 sierpień, a ja mówię, dobra, wchodzimy na Allegro i już wszystko wiemy co i jak. Bo to też było tak, że ja byłem wtedy w grupie mastermindowej, no i były, wiadomo, rozkminy, burze mózgów, co zrobić, żeby zwiększyć sprzedaż. No i padło hasło, może Allegro. Ja mówię, no ale Allegro próbowałem i gówno dało. No to padło hasło, no to może źle to zrobiłeś. No i faktycznie to jest pierwsza rozkmina, która mnie naszła. No dobra, to teraz trzeba się zastanowić, czy warto w ogóle tam wchodzić i czy są tam potencjalni moi klienci. No to wchodząc na Allegro, sprawdzając kilka artykułów, które mam w ofercie, tak wyrywkowo pewne grupy i tak dalej, to widzę, że coś tam się sprzedaje. Super, jest to jakaś informacja. No ale teraz warto by było wypytać moich klientów, czy faktycznie oni robią tam zakupy. I teraz tak, poprosiłem wtedy mojego pracownika, a właściwie pracownicę o to, żeby wydzwoniła 200 najpopularniejszych, czyli tych najbardziej aktywnych naszych stałych klientów i zadała im kilka pytań odnośnie tego, co kupują w internecie i co kupują na Allegro. Bardziej branżowo pod kątem tego, co my sprzedajemy. I teraz ku memu zaskoczeniu około 30, nawet więcej, prawie 40% klientów w ogóle nie chciało gadać. I to takich, których bym się spodziewał, że będą chcieli, bo współpracujemy naprawdę długo. I być może to wynikało z tego, że to nie dzwoniłem ja, tylko pracowniki się nie znali, a ja mnie jeszcze ta osoba, do której ten klient bym dzwonił, ja to by jeszcze kojarzył, ale nie miałem czasu, nie chciałem tego robić sam, stąd takie rozwiązanie. Z kolei z tej pozostałej części klientów, którzy już zdecydowali się poświęcić te 2-3 minuty na rozmowę, okazało się, że około połowa z tej grupy nie robi w ogóle zakupów w mojej branży. To znaczy, jak robią zakupy na Allegro, to kupują raczej prywatne rzeczy, a na sklepach internetowych, takich jak mój, kupują rzeczy takie zawodowe, które potrzebują, bo mam sprzedaż B2B. No to to jest jakaś informacja. I druga połowa ludzi to jest raczej część, grupa produktów, których my nie mamy w ofercie, ale należą do mojej branży. Czyli jeżeli są to na przykład, ja robię w BHP, a nie mam odzieży, to oni powiedzmy kupują odzież, inne rzeczy, ale no dlatego też nie kupują tego w sklepach internetowych, bo kupują na Allegro, bo na przykład jest taniej, bo jest szybciej, albo po prostu sklepy, którym ufają, takie jak mój, nie mają tego w ofercie, załóżmy, tak w dużym uproszczeniu mówiąc. I teraz ja się zacząłem zastanawiać, no dobra, to jeżeli obserwując na Allegro, że pewne firmy sprzedają takie produkty, jak chciałbym wprowadzić, a moi klienci mówią, że ich tam nie kupują, to jest to zajebista odpowiedź. Bo w takim razie okazuje się, że to są inni klienci, czyli potencjalnie dodatkowe osoby, które będą robić zakupy i kupować moje produkty. I to był strzał, można powiedzieć, w dziesiątkę. W sensie taki wniosek, bardzo nieoczywisty, ale jednak. No i spróbowaliśmy jeszcze raz. Z tym, że tym razem zamiast dodawać taką ofertę typu obudowa do telefonu, wybierz sobie kolor, napisz mi w komentarzu, no to każdy produkt był osobną ofertą na Allegro. I teraz na początek wybraliśmy 4 czy 5 produktów, tych najbardziej popularnych i potencjalnie najbardziej sprzedażowych, po to, żeby wyłuskać jak najlepszy opis produktu i z tego już gotowego szablonu potem puścić resztę podobnych produktów, które opierają się tylko o te drobne zmiany i wtedy rzuciliśmy lawinowo sprzedaż do sprzedaży pozostałe te produkty z tej grupy. I okazało się, że to było całkiem dobre rozwiązanie, bo dodaliśmy około 1500 produktów, które generują nam sprzedaż teraz mi w tym momencie w sklepie około 10% do 12-15 nawet całkowitego obrotu firmy. Czyli jednak udał się plan i podnieśliśmy sprzedaż o jakiś tam procent, tak naprawdę doszło nam więcej pracy, ale doszło też więcej zarobku, więc jestem jak najbardziej zadowolony i taka jest generalnie w skrócie moja historia, jeżeli chodzi o wejście na Allegro. Pierwsze i drugie. Jakby nie było, pierwsze było nieudane, więc nawet jak coś się nie udaje za pierwszym razem, dlatego warto przeanalizować błędy i spróbować jeszcze raz, a nie tylko usiąść na dupie i powiedzieć:
Jest źle, nie udało się i w ogóle jest beznadziejnie, ja jestem beznadziejny i w ogóle.
A jeszcze warto o czym mogę powiedzieć? O tym, że w tym momencie polityka cenowa jest jeszcze bardziej hardkorowa, bym powiedział. To znaczy ceny nie są o 10% wyższe jak wtedy, tylko o więcej, bo 30% około. I tym samym jestem praktycznie najdroższym sklepem na Allegro z tymi produktami, co powoduje, że da się konkurować nie tylko ceną i sprzedawać produkty nie tylko dlatego, że są tanie, ale również dlatego, że daje inne wartości klientowi. No i co mogę więcej powiedzieć? Dołożyłem jeszcze później parę takich innych produktów, jakichś takich, które gdzieś tam skupuję sobie z hurtowni i one też w małych ilościach tam się sprzedają, też nie są najtańsze wręcz. To też mnie zaczęło zastanawiać, bo ja kupuję w hurtowni pewne produkty w cenie bardzo zbliżonej do tej, która sprzedaje się na Allegro. Okej, ja z kolei dodając, no to też ktoś tam jeszcze od tego płaci prowizję i tak dalej. No nie wiem, jaką mają politykę cenową, jak oni działają, ale nie moja sprawa. <laughs> Nie będę się tym martwił, raczej skupiam się na sobie. A w związku z tym, że skupiam się na sobie, to dodałem swoją cenę, którą mam na sklepie, plus jeszcze jakiś tam procent, więc jest jeszcze drożej, a mimo to te produkty i tak się sprzedają. Oczywiście ta skala pewnie nie jest tak duża, jakby się wydawało, jak przy tym samym produkcie u innego sprzedawcy, który ma to w cenie, gdzie ja to kupuję z hurtowni, ale jeżeli mogę mieć mniej pracy i podobny zysk, lub nawet ciut mniejszy zysk, ale zdecydowanie mniej pracy, to ja wybieram tą drogę niż generować, mieć pieniądze na niskich marżach. I to tego wam życzę, drogi słuchaczu, tego ci życzę, żebyś podszedł do tego w taki sposób z głową, że nie zawsze trzeba walczyć ceną, można powalczyć w inny sposób, można podnieść cenę produktu i tak się będą sprzedawały. Widać, że ta sprzedaż jest mniejsza, ale finalnie liczy się zysk, a nie tylko sprzedaż. Tyle ode mnie w tym odcinku. Krótka moja kilkuminutowa historia wejścia dwukrotnego na Allegro i tak to wyglądało. Dziękuję za uwagę. Jak dotarłeś do końca, napisz mikrofon. <laughs> Nikt tego nie pisze generalnie, nikt chyba do końca nie ogląda, ale tyle. Dzięki bardzo, pozdrawiam serdecznie i życzę miłego wieczoru i wracam do kolejnych tematów, bo to już będzie drugi film w ciągu tygodnia teraz i zamierzam systematycznie, wpisałem sobie generalnie nagrywanie filmów w grafik. Teraz będzie taka luźna gadka, ogłoszenia parafialne, czyli wpisałem sobie nagrywanie filmów jako YouTube, jako mój kanał w grafik po to, żeby móc się relaksować, bo mnie to jednak trochę fajnie relaksowało, motywowało do pewnych rzeczy. Dzięki temu poznałem dużo fajnych osób. Pozdro Artur i tyle, co mogę więcej powiedzieć. Jakbyście mieli jakieś tematy, które bym mógł poruszyć, ja mam tu listę 70 pomysłów na tematy, <laughs> więc możecie dorzucić coś, to gdzieś tam będzie, może kiedyś nagram, ale jest czas. Jest fajnie, są chęci, także wszystkiego dobrego. Jeszcze raz, siema.